Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dziś chciałbym opowiedzieć o tylnej przerzutce, a w zasadzie o czymś, co roboczo nazwałem mit tylnej przerzutki. Kiedy wybieramy się do sklepu, oglądamy sobie rowery, na co w pierwszej kolejności człowiek zwraca uwagę? Ja mówię o człowieku, który nie jest zorientowany, nie zna się tak za bardzo na osprzęcie. Patrzy na tylną przerzutkę. Tylna przerzutka, można by powiedzieć, świeci po prostu, uderza nas w oczy. Kiedy wejdzie się na Allegro, popatrzy się zwłaszcza na te tańsze rowery, takie do tysiąca złotych, producenci um, czy sprzedający bardzo chwalą się tym. Zobaczcie, przerzutka Shimano. Nie podają często modelu, bo to jest najczęściej najprostsza jakaś przerzutka, ale chwalą się po prostu super tylna przerzutka. Kiedy później przyjrzymy się dokładnie specyfikacji tego roweru, okazuje się, że okej, no z tyłu wisi jakieś e, najtańsze Shimano Tourney za około dwadzieścia pięć złotych, ale z przodu mamy przerzutkę Falcon, manetki jakieś w ogóle no-name'owe, e, kaseta czy tam w zasadzie wolnobieg z łańcuchem też jakiś kiepski, e, ale nie, jest przerzutka Shimano, to jest e, najważniejsze. I no wiadomo, że marketingowcy czy sprzedający próbują za wszelką cenę sprzedać to, co mają na stanie. No i tak po prostu nas tutaj um, zwodzą lekko tą tylną przerzutką. Ale dzieje się tak również w droższych rowerach. Mamy rower za dwa, trzy, trzy tysiące złotych. Osprzęt mamy na przykład pełne deore, z tyłu przerzutka na przykład X T, czyli o dwie klasy jeszcze wyżej, tylna przerzutka. Czy to tak naprawdę coś daje? Więc w niektórych kręgach mówi się, że jeżeli mamy osprzęt w rowerze, czyli korbę, kasetę, łańcuch, manetki, tylną przerzutkę, przednią przerzutkę, suport również, powinno to być z jednej grupy osprzętu, tak żeby po prostu ten napęd działał dobrze. Ja się z tym do końca aż tak nie zgadzam, nic się nie stanie, jeżeli z tyłu będzie jakaś lepsza przerzutka, czy będziemy mieli lepsze manetki, czy lepszą korbę, ale po prostu nie ma to jakiegoś większego sensu. Wymienienie samej przerzutki nie da nam jakiejś aż takiej różnicy, żeby to uzasadniało po prostu cenowo taką wymianę. Więc jeżeli wymienimy tylko tylną przerzutkę, różnicy nie poczujemy wcale, bądź będzie ona niewielka. Tak naprawdę powinno się wymieniać w zasadzie całościowo cały napęd, żeby to była jakaś różnica nie tylko na wadze, ale również na precyzji, na szybkości zmieniania. I dlatego dziwią mnie takie rowery, jak na przykład znajdziecie na Allegro. Są to rowery najczęściej takie no-name'owe, czy jakichś bardzo mało znanych producentów, gdzie mamy cały rower na osprzęcie, załóżmy Tourney czy Acera, czyli taki po prostu podstawowy osprzęt, a z tyłu dumnie świeci przerzutka Shimano X T, czyli prawie że topowa, najlepsza przerzutka za około powiedzmy te dwieście złotych. Mnie to bardzo dziwi, ponieważ ta przerzutka tak naprawdę wiele nam nie da, a producent O wiele lepiej by zrobił, gdyby te pieniądze, które włożył w tylną przerzutkę, wydałby równomiernie na cały osprzęt, założył lepszą przednią przerzutkę, gdzie z przodu właśnie często jest właśnie jakieś, jakaś kicha założona. Wydałby na tą przednią przerzutkę, wydałby może troszeczkę na manetki, może trochę lepszą korbę założył. Gdzieś po prostu ulokował te pieniądze, a z tyłu założył zwykłą, jakąś po prostu porównywalną mm, przerzutkę do reszty osprzętu. Wyszedłby ten rower i tak lepiej niż kiepski, szajski osprzęt z świetną, naprawdę rewelacyjną tylną przerzutką. Ja na pewno w najbliższym czasie nagram odcinek o grupach osprzętu Shimano, Campagnolo, SRAM. Tymczasem zaproszę Was na blog, tutaj znajdziecie link, gdzie opisałem grupy osprzętu Shimano. Pomoże to zwłaszcza osobom, które nie znają się na osprzęcie, po prostu umiejscowienie gdzieś mm, tych komponentów roweru, no gdzieś po prostu sprawdzenie, jakiej klasy one są. I oczywiście podkreślę to, że nie sam napęd decyduje o jakości roweru, jest oczywiście, na, składa się na to wiele więcej elementów. Koła, amortyzator, rama, siodełko, no po prostu cały, na cały rower powinno się patrzeć, nie tylko na sam napęd, ale już tym bardziej nie sugerować się jakością roweru, patrząc na samą tylną przerzutkę. Także to był taki mój krótki apel, żebyście się nie dali nabrać na po prostu chwyty marketingowe w stylu tylna przerzutka Shimano. Trzeba po prostu patrzeć całościowo, oceniać tak cały rower. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania odnośnie rowerów, które macie na oku, chcecie kupić, śmiało piszcie w komentarzach. Staram się na każde pytanie odpowiadać. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, hej!